Funkcjonuje w pamięci zbiorowej Polaków, a także również za granicą, szczególnie w krajach byłego Związku Radzieckiego. Wystawa Wyzwolenie czy zniewolenie składa się z pięciu części. Pierwsza część ma tytuł inspirowany piosenką Jacka Kaczmarskiego Czerwony świt się budzi. Opowiada ona przede wszystkim o pierwszych dniach, o walce o Kraków, o działaniach militarnych. Przez kilkadziesiąt lat propaganda komunistyczna umacniała nas w przekonaniu, że był opracowany specjalny manewr dla ocalenia zabytkowego miasta, dla ocalenia Krakowa. W rzeczywistości był opracowany manewr o charakterze militarnym. Kraków miał być zdobyty, ale nie ocalony. To nie było głównym zadaniem Armii Czerwonej. To było czysto działanie militarne i z tym problemem rozprawiamy się w tej części pierwszej. Pokazujemy, jak tak naprawdę przebiegały te pierwsze dni, jak przebiegały walki. Nie chcemy w żaden sposób umniejszać osiągnięciom Armii Czerwonej, jej militarnej sprawności, ale to, że Kraków nie został zniszczony w 1945 roku, to jest też zbieg różnych szczęśliwych dla Krakowa okoliczności, które pozwoliły, że miasto nie zostało zniszczone. Nie było zamiarem marszałka Koniewa ratowanie miasta, ale zdobywanie. Kolejna część, dosyć duża, jest poświęcona, jest pod tytułem W cieniu Jałty. To są te pierwsze lata, 45, 46 czy też 40, 47 rok. W 1945 roku, 18 stycznia, bardzo wielu jeszcze myślało, że sytuacja w Polsce rozwinie się pomyślnie. Były duże nadzieje przed konferencją w Jałcie, że pomimo tego, że Polska znajdowała się pod kontrolą Związku Sowieckiego, uda się jednak tą niepodległość odzyskać. Też na wystawie możemy zobaczyć różne aspekty życia, pokazujące też odmienność okupacji niemieckiej od pierwszych dni okupacji sowieckiej, tych następnych lat, które nastąpiły. Możemy zobaczyć m.in. inaugurację roku akademickiego na Uniwersytecie Jagiellońskim, konkurs szopek krakowskich. Pamiętamy, szczególnie zwiedzając wystawę tu w fabryce Schindlera, Kraków czas okupacji, co niemieccy okupanci zrobili z Uniwersytetem Jagiellońskim i z profesorami, których aresztowano i wywieziono do obozu koncentracyjnego. W tych pierwszych latach po zajęciu miasta można było chodzić do szkoły, można było również na przykład legalnie grać w piłkę nożną, odbywały się zebrania. Bardzo często otwarcie nawet zwykłego meczu piłkarskiego było wówczas w 1945 roku wielkim wydarzeniem o charakterze często patriotycznym. To wtedy można było też usłyszeć polski hymn, zobaczyć również polskie biało-czerwone sztandary. Była to dla tych ludzi bardzo wzruszająca sytuacja, niemożliwa do zrealizowania się w czasie okupacji niemieckiej. Kolejna część jest poświęcona wywózkom żołnierzy Armii Krajowej w głąb Związku Sowieckiego w 1941 roku, a tam obozy długiej śmierci.
Wystawie, którą po tym słowie wprowadzającym pana Grzegorza chcę uznać za otwartą, a państwa zaprosić do tego, ażebyście, udając się na tu wraz z nami, ją zwiedzili. Dziękuję bardzo.
Mama mi mówiła właśnie, jak on bo nagle
Wolno wjeżdżać w Kraków, to wszystko na ulicy
Naszym domem.
A